Zmiany u ciebie nastąpiły w życiu 9 lat temu, 10.
10.
A to tacierzyństwo zmieniło jeszcze bardziej? Dawało ci taki...
Tak, nie zmieniło. Ja ci powiem, że to był cudowny okres.
Ale bałeś się tego rodzicielstwa, tego ojcostwa?
Nie, ja się nie bałem, tylko też moja Marcelka była taka, że się bała o wszystko, Frysia, że na główkę, że spadnie, że to i kurde chciała ten, no i wtedy wiesz, no każdy sobie coś musi w tym momencie znaleźć, więc ja mówię, dobra, poszedłem w tą pracę i nasze drogi się rozminęły.
Okej. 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 Bo rozstaliście się, kiedy Maluszek miał ile?
Dwa razy.
Dwa razy się rozstawaliście, okej.
Najpierw się rozstaliśmy, jak miał 2 lata, a potem się rozstaliśmy, jak miał 3. Dzisiaj jestem żonaty i to jest dla mnie bardzo ważne, że mój syn się wychowuje w pełnej rodzinie. Ja byłem przy porodzie, ja nawet, słuchaj, miałem taką, tylko ci powiem, paranoję, że kurde, gdzieś się naczytałem w tych książkach, że jak syn poczuje, czy córka zapach pierwszy którego rodzica, to bardziej będzie z nim związany.
No. A, to od razu chciałeś go wyrwać.
Więc słuchaj, jak wyjęli Fryderyka i ta wzięła, ta chirurg wyjęła, to ja wziąłem tego syna i mówię, dziękuję państwu, zrobiliście świetną robotę, wyszedłem na korytarz, <laughs> rozpiąłem koszulkę i wycierałem, żeby on mnie wąchał, słuchaj, nie?
Nie, u mnie było dosyć chwilę grozy, bo u mnie Paulina rozpoczęła swój poród gdzieś w okolicach godziny 11 i około godziny 17 przybiegła pani lekarz i mówi, że tętno zanika.
No. Jezu.
Najgorszy czas w moim życiu. Szybko Paulina została wzięta na cesarkę. Zamknęły się drzwi do cesarki. 10 minut, najdłuższe 10 minut mojego życia. Wypaliłem chyba całą paczkę papierosów, będąc na parkingu.
No. Tak.
Nie wiedząc, czy z misiem jest wszystko ok, czy z Pauliną jest wszystko ok, no bo nie masz zielonego pojęcia.
No.